Witam, witam. Dzisiaj niezwykle wiosennie, w pierwszy dzień wiosny i w dzień Wagarowicza. I niekoniecznie chciałabym, żebyśmy go utożsamiali tylko i wyłącznie ze szkołą. Chciałabym nas e, zachęcić do tego, żebyśmy zrobili sobie dzisiaj e, w myśl zasady dozwolone do lat osiemnastu wagary od. Wagary od czegoś, co jest bardzo trudne i dzisiaj niekoniecznie mamy na to ochotę, a może chociaż o jeden dzień zaczekać. Wagary od, nie wiem, jakiejś natrętnej myśli, która chodzi za nami ostatnimi czasy i trochę nam zatruwa rzeczywistość. Wagary od tego, z czego możemy się w sumie dzisiaj obejść i świat się nie zawali. Wagary dlatego, żeby zadbać o swoją higienę psychiczną. Pomyślcie o tym, od czego możemy sobie dzisiaj zrobić wagary, żeby poczuć się lepiej, żeby ściągnąć coś z tego naszego plecaczka, który nosimy na co dzień ze sobą. Zróbmy takie wyzwanie, od czego dzisiaj zrobisz sobie wagary, żeby było lepiej.